Kiedyś zastanawiałem się, co to właściwie znaczy nieść swój krzyż. Chodzi oczywiście o interpretację słów Jezusa. Słów o tym, byśmy szli za Nim, naśladowali Go i nieśli swój krzyż. Próbowałem parę lat temu wyprowadzić taką zbyt prostą analogię. Dziś pomyślałem, że sens tego krzyża jest bardziej ogólny i jak myślę, nie powiem tutaj czegoś bardzo odkrywczego. Jak bowiem uważam, chodzi po prostu o wszelkie ciężary, które nosimy na swoich barkach. Wszelkie trudności zewnętrzne i wewnętrzne, które sprawiają nam ból, zadają trud. Rzecz jasna, chodzi też o to, by Jezusa naśladować całościowo i aby słuchać Jego nauk oraz wdrażać te nauki w życie. Wtedy zapewne spotkają nas kolejne trudności. Trudności wynikające wprost z tego naśladowania Chrystusa. Lecz i te przeszkody możemy potraktować właściwie, wiedząc, jak traktował je sam Jezus. Z czymkolwiek natomiast zmagał się Chrystus, zauważmy, nie było to pokłosiem Jego grzechu, ponieważ jak czytamy w Ewangelii, Jezus stał się podobnym do nas pod każdym względem, lecz właśnie z wyjątkiem grzechu. Czy więc był to ten dosłowny, drewniany krzyż, czy wcześniej różne zmagania duchowe, które Jezus dźwigał? Jedno jest pewne, On na nic takiego nie zasłużył. Można powiedzieć całkiem paradoksalnie, że jedynym grzechem Mesjasza, czy może mówiąc bardziej neutralnie, choć nadal zbytnio dosadnie, jedyną jego winą była zupełna niewinność, zupełna czystość i doskonałość. Być może w ten właśnie sposób, posługując się takim paradoksem, Bóg pozostał całkowicie spójny i logiczny co do wymogów własnego prawa, które dał nam do wypełniania. Być może jego miłosierdzie wcale nie przeczyło całkiem zimnej logice prawa, kiedy wysłał swojego doskonałego syna na ten grzeszny świat. No bo w końcu jednym z aspektów charakterystyki grzechu jest tak zwane nieuporządkowanie. Czy zatem było to uporządkowane, aby istota doskonała, Bóg, wcielił się w człowieka i zagościł wśród istot dalece niedoskonałych? Wydaje się, że jedno do drugiego, że tak powiem, nie pasuje. Lecz Jezus zebrał w końcu żniwo swojej doskonałości, która uwierała ludzi obłudnych. Ci skazali go na śmierć. I choć mieli ku temu oczywiście różne preteksty, to tak naprawdę skazali Jezusa właśnie za totalną czystość. Zabrzmi to być może kontrowersyjnie, lecz patrząc na sytuację pod tym kątem, wygląda na to, że Bóg poniekąd sam musiał nieco nadszarpnąć swoje prawo, by móc okazać miłosierdzie i następnie naprawić to nadszarpnięcie, pozwalając obłudnikom, by ich nienawiść doprowadziła do skazania Jezusa na śmierć. Nie dopuszczam się tutaj jednoznacznego stwierdzenia, że Bóg zgrzeszył. Proszę tego tak nie traktować. Ostatecznie bowiem wszystko wróciło do swojego porządku. Chcę tylko wskazać na dosyć interesujący schemat Bożego zamysłu w tym przypadku. A robię to głównie po to, by kontynuować kwestię niesienia krzyża. Skoro bowiem widzimy, że Jezus niósł ten swój krzyż i ten metaforyczny wcześniej, i ten dosłowny później, jedynie za swą niewinność, ale przecież przyjął ten krzyż z pokorą, to czy tym bardziej i my nie powinniśmy podejść pokornie do własnych ciężarów, do własnych trudności? Zastanówmy się, kiedy jesteśmy, kiedy jesteśmy gotowi najbardziej narzekać w obliczu trudności. Otóż wtedy, gdy wydają nam się one niesprawiedliwe, gdy uważamy, że na nie nie zasłużyliśmy. Doskonałość Chrystusa i Jego pokora w niesieniu krzyża przypominają nam, że można być przecież całkowicie niewinnym, jak Jezus, a jednak nadal doświadczać trudności. Jest to możliwe. Wbrew hasłu psychologii i dalekowschodniej duchowości, to, to wcale nie tak, że jeśli jesteśmy dobrzy, to koniecznie wróci do nas za to samo dobro. A przykład Chrystusa ukazuje dobitnie, że może być wręcz przeciwnie. Trudno jest nam dostąpić takiej samej doskonałości, którą cechował się Jezus, i być może jest to nawet niemożliwe. Lecz przypomina nam ona, ona, to znaczy ta doskonałość Jezusa, przypomina nam, że tym bardziej, tym bardziej i my nie powinniśmy narzekać. Nie powinniśmy nawet zbytnio analizować siebie i swojego życia, aby dociec, na ile te trudności, które nas spotykają, są niesprawiedliwe, a na ile sprawiedliwe. Podejrzewam, że żadna trudność nie spotyka nas w sposób całkowicie niezasłużony. I choć czasami możemy mieć częściową słuszność w swoim narzekaniu, nigdy nie jest to słuszność pełna. Nawet zaś gdyby była pełna, to właśnie ciągle mamy przed oczami Jezusa, który cierpiał jedynie za niewinność, a więc w naszym postrzeganiu no, cierpiał zupełnie niezasłużenie. Najważniejsza jest tutaj pokora i pokój serca, mimo trudności.
Uważanie na to, by nie zawładnęły nami, by nie zawładnęły nami uraza, zgorzknienie, poczucie żalu, niewybaczenie. To właśnie oznacza pokorne niesienie krzyża. No pokora nie oznacza tutaj, że nigdy nie powinniśmy poskarżyć się no ani słowem. Nie, w końcu sam Jezus spytał człowieka, który go uderzył, dlaczego w ogóle to zrobił, tak? Chodzi po prostu o to, by nie zarazić się złem od osób, które traktują nas źle. Gdy widzimy wyraźnie, że sprawianie nam bólu im daje radość, tak? By nie wejść w ten sam stan serca. Jeżeli atakujący nas ludzie po prostu cieszą się z zadawania nam bólu, by nie wejść w ich gierkę, bo jest to gierka od samego szatana i oni wówczas też są jego ofiarami, kiedy nas krzywdzą. Podobnie, kiedy nasze pretensje są bardziej uogólnione, tak? To znaczy nie dotyczą konkretnych ludzi, kiedy na przykład staramy się coś osiągnąć, a mimo to nie, wycho- nie wychodzi nam. Kiedy uważamy, że coś bardziej takiego abstrakcyjnego traktuje nas niesprawiedliwie, czyniąc nasze życie podobno niepotrzebnie trudniejszym. No, ktoś nazwie to pretensjami do losu, tak? Lecz przecież my, chrześcijanie, wierzymy, że we wszystkim jest Boży zamysł i nie ma tutaj losowości. Zatem nawet jeśli coś wydaje nam się niesprawiedliwym zrządzeniem nie losu, a Boga, tak? No bo mamy takie przebłyski, to musimy nadal przypominać sobie, że Jego zamysł zawsze ma sens, że zawsze ma nas czegoś nauczyć, że nic tutaj nie jest bez sensu. Idzie z tym w parze fakt, że kiedy pozwalamy ponieść się psioczeniu na swoją sytuację, to tylko utrudniamy sobie życie. Dodajemy sobie kolejnych ciężarów, ponieważ szalejąca frustracja w ogóle nie należy do pomocnych narzędzi do walki z tym, co odpowiada za, za ten nasz pierwotny ból. Wręcz przeciwnie, frustracja, ból, zgorzknienie, uraza to wielki legion, który wpędza nas coraz głębiej we wszelki rodzaj grzechu i zaślepienia. W pewnej mierze być może i to miał na myśli Jezus, gdy mówił, że jego jarzmo jest lekkie. Bo i owszem, samego jarzma nigdy się nie pozbędziemy, zawsze będziemy upadali, zawsze coś będzie psuło nam szyki, zawsze nasze słabości będą powracać, zawsze będziemy musieli walczyć. Jednak pokorne podejście, z którym wiąże się wiara w Boga i Jego zamysł, nie dodaje nam na pewno kolejnych ciężarów, a nawet przeciwnie, daje nam siłę do niesienia tych, które już mamy. A przecież to, czy coś jest ciężkie, czy lekkie, to kwestia względna. Ciężko byłoby mi przyjąć osiemdziesięciokilogramową sztangę na klatę, a następnie podnieść ją do góry, tymczasem Pudzian mógłby zapewne podnieść ją małym palcem, ponieważ jego mięśnie są lepiej wyćwiczone, tak? Jest silniejszy. Również dlatego wszelkie jarzmo, które nas spotyka, gdy idziemy za Jezusem, okazuje się lekkie, lżejsze.
Jezus powiedział przecież, byśmy przyszli do Niego, ponieważ co? Ponieważ On nas pokrzepi. Czyli nie, że sprawi, że nasz ciężar straci na wadze magicznie, ale sprawi, że my będziemy zyskiwać siły do jego dźwigania, aż okaże się dla nas lekki. Tym jest w końcu pokrzepienie. Dodanie nam krzepy, czyli siły. To takie moje przemyślenie na dzisiaj. Hej, miłego weekendu.